Siemano, witam wszystkich na kolejnym odcinku i dzisiaj sprawdzimy sobie, co kryje się w takim Build and Battle Stadium z Brilliant Stars. Ciężka sprawa, fajne pudło już widać. I ostatnio też zauważyłem w ustawieniach kanału, że wiele osób, które ogląda, nie subskrybuje jeszcze kanału, więc zostawcie suba, dzwona, bo wtedy będziecie mieli też powiadomienia o live'ach. Live'y są na razie nieregularnie i losujemy na nich fajne paki. Takie giveawaye są na nich, więc naprawdę warto. I wbijajcie też na Discorda. Ja tutaj już cały czas gadam do was, przynudzam, ale już otwieram. Już z folii to wyrywam. No dobra. Sam jestem ciekawy, szczerze mówiąc. Pierwszy raz otwieram Build and Battle Stadium. Wow. No to w środku co jest, to sobie zobaczymy. To nie musimy czytać. Ale patrzcie pudełko. Pudełko jest inne niż E T B. Chyba. Albo nie, to jest E T B. To jest nawet z tej, z tej samej fabryki chyba. No nie jest szersze. Porównajmy sobie. No chyba identyko, co? Może jest wyższe teraz, ale jak widzicie nie domyka się do końca. No dobra, to Build and Battle Stadium to są pudełka E T B, więc to dobra wiadomość. I podoba mi się to pudełko. Na karty nawet albo na coś. Bardziej niż to D T B, szczerze mówiąc, bo coś nowego. No dobra. Aha! Cztery boosterki luzem. I po prostu wsadzone dwa razy Build and Battle takie boksy. No dobra. Co to jest? Czy to jest bulk energii? Fajna cegła. Może służyć jako podstawka na przykład po coś. Kości? To też fajne, bo ja mam takie pudełko z kośćmi. A te są unikalne, bo są z tego Build and Battle Stadium, rozumiem, tak? A tutaj mamy takie kości i tych czerwonych nie mam. Więc sobie je wrzucę. I gitarka.
Mam plan poukładać tak równo. O tak, tak żeby były tak równo. Tylko wtedy te duże będę musiał jakoś najpierw wyjąć i te małe poukładać. No dobra, no to takie te pleksje, no to standard taki z E T B też. Energię nie będę otwierał, nie warto chyba. Niech sobie będą zafoliowane. Ale to, co nas interesuje najbardziej, to są te dwa boksy, które musimy rozszarpać. Ja już się do nich dobieram. W tym czasie wy zostawcie łapę pod filmem, na szczęście. I zobaczmy promkę, co się nam trafia. Bubr. <laughs> Bibarel kozak. I tu też są cztery boostery. Czyli razem boosterków będzie dwanaście i zrobimy sobie pojedynek. Już wiecie jaki. Ja muszę jakiś nożyk sobie naszykować tutaj. Takim, którym będę to szybko przecinał i otwierał. To jest dobry plan. I kolejny bubr. Czyli pojedynek będzie ciekawy. Będzie bubr, bubr kontra teluzem. Co tam tło psujesz? Dobra, to jest pierwszy bubr. Drugi bubr i cztery luzem. Zaczniemy od tego luzem. Albo nie, od lewej. Jak zawsze. Trzymajcie kciuki. Już pięciu kart tylko mi brakuje. Kody dla was. Beartic, Collapsed Stadium, Gible, Trapinch, Exeggcute, Starly, Shroomish, Boss Orders i Druddigon. Teraz Bubr dwa. Zobaczmy, co się trafi w Bobrze dwa. Tu może coś być. Oby nie holo, oby wyżej. Coś, czego nie mam najchętniej. Staryu, Karrablast, Clefairy, Cherubi, na rewersie Professor Research. Nie mam tego. Albo mam, nie wiem jeszcze. Mam. Ale jest fularcik. Ja zadowolony. Bardzo ładny.
Więc na razie drugi bubr na prowadzeniu. Teraz Teluzem. Jak to się tu otwiera? No ja liczę na jakąś kartę oczywiście takiej, której nie mam, no. To było najfajniejsze. Żeby już domknąć ten master set. Dusclops i mieć z głowy Morgrem, Gible, Turtwig, Trapinch, Piplup, Shroomish, Dedenne. Więc mamy trainer Gallery Dedenne. Tutaj. No dobra, czyli pierwszy Bibarel na razie szału nie robi. Kodzik dla was. I lecimy. Nie wiem, czy kciuki trzymacie, czy łapka była zostawiona, no bo na razie nic nie wpada takiego, co nie mam. Nosepass. O, Rapid Strike Style Musztarda. Kurczę, dobrze dropi. Ktoś tam mówił, że słabo. Ja tam zadowolony. Jedziemy z Whimsicottem. Crawdaunt, Ultra Ball, Tropius, Dedenne, Cubchoo, Shinx, Farfetch'd, Exeggcute, Gible i Morpeko V. Nieźle. Jeszcze promki są, te Bibarele, bulk kart, grywalnych chyba. Choice Belt, Luxio, Starly, Milcery, Karrablast, Clefairy, Cherubi, Exeggutor tutaj na reversie. No i Boss Orders, ale znowu holo. Holo nie wliczamy. I co, wracamy tu do pierwszego Bibarela. Fajne to pudełko. Ja jestem pod wrażeniem tego pudełka, że to jest takie Z T B. Dajcie znać w komentarzu w ogóle, jak się wam ten zestaw podoba. Według mnie jest szansa na lepsze dropy niż z Booster Boxa, ale jest również szansa na gorsze dropy niż z Booster Boxa. Grotle, Prinplup, Purrloin, Milcery, Shinx, Impidimp, Golett, Sneasel i Zarude V. Hmm, hmm, hmm.
Dobra, tu nam został last pack. Czyli jedziemy teraz przed ostatnią kolejkę. Starmie, Weavile, Spirit Bomb, Axew, Impidimp, Magmar, Riolu. Ach! Tutaj niestety nic. No i z Charizardem pack, to ten taki po prostu, który były dodane do boxa. Grimer, Bidoof, Chinchou, na inwersie Crawdaunt, no i drugi Dogon. Last pack. Last pack Bubr. Trzymajcie kciuki, łapa, komentarz, dzwon, Discord. Takie skróty myślowe, ale wy już wiecie, o co chodzi. Kogo nie ma jeszcze na Discordzie? Wszyscy już są. Axew, Breloom. No nic. Czyli pierwszy Bibarel zamknięty. Lecimy z drugim bobrem. No otwieraj się. Hitmontop, Chimchar, Baltoy, Nosepass, Vaporeon. No, zwykły Tornadus. Ale jest Vaporeon, jest Trainer Gallery, bardzo dobrze. I to chyba najfajniejsze. W dobrym stanie. No, czyli tu drugi Bibarel. Trzy dropy z czterech paków. Tu dwa dropy z czterech. No i na razie tam tylko Trainer Gallery. No ale zobaczymy. Jeszcze last pack został. Sigilyph, Burmy, Impidimp, Staryu, Riolu. Wow! Single Strike Urshifu V Max. Dobra, oficjalny werdykt. Całkiem nieźle z tego dropi.
Kto wygrał? To w ogóle taki remis jest trochę, mam wrażenie, między każdym, więc w sumie każdy zestaw dobrze dropił. Z tego pierwszego mamy Single Strike, Rapid Strike'a Musztarda i Zaródkę V. Z drugiego Wapek, Trainer Gallery, Morpeko V i Whimsicott, Wełniak nasz. Też dobre dropy według mnie. No a z tych, które były dorzucone luzem, Dedenne i Single Strike Urshifu V Max. Więc ja jestem bardzo zadowolony z tych dropów, plus dodatkowo te dwie promki, więc trzeba o nich pamiętać. Więc dzięki, że oglądaliście odcinek, zostawcie tam pierdółki pod filmem i widzimy się w kolejnych odcinkach we wtorki, czwartki i niedzielę. Dzięki, że oglądaliście, cześć!